Dobra, idę już tak bardzo długo. Myśl, myślę, że za chwilę tutaj dojdę. Jest! Doszedłem. A, i w ogóle na, na początku chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i zasub... Oj, przepraszam.
Żebyście zasubskrybowali ten kanał.
E, no właśnie. A tu muszę pozbyć się małego problemu.
Nasz kanał.
Dobra. To był Pokémon, bo jak widzicie,
I, i zostawcie łapkę w górę.
yy, cała seria, yy, w sensie...
Cała seria będzie się opierać głównie na Pokemonach.
Tak, ja tu już wchodzę. O. Jak widzicie, tu mamy takich ludzików. A dzień dobry. Właśnie do mnie dotarło, że to stojak. I tu jest chyba to, co muszę wziąć. Pierwsze zadanie ogień. Musisz udać się do ceglanej piramidy i znaleźć tam głowę Mario. Po czym zanieść ją do starych podziemnych torów. Yy, dobra. Później wam doczytam resztę. Na razie muszę znaleźć ceglaną piramidę. A w ogóle wam coś pokażę. Patrzcie. Wow. Taki fajny mechanizm.
Sam, sam, sam go robiłeś?
Nie, yy, ogólnie tak. To jest taka mapa, link do niej będziecie mieli. O, ceglana piramida. Czy to jest to? Nie, to nie to. Link do mapy będziecie mieli w opisie i do moda Pixelmon.
Tak.
I to jest chyba ta piramida.
Ej.
Patrzcie, nawet jest czerwone światło jak od ognia. Dobra, to to musi być to. No i o, o, to jest... To jest chyba głowa Mario, ale czy... No jest! Mamy głowę Mario. Okej, postawmy ją sobie. Jest głowa Mario. Dobra. Co było dalej? Muszę ją zanieść do podziemnych torów. Tylko gdzie są te podziemne tory? Bo z tego co słyszałem, to te tory chyba są gdzieś za... Ty, tam coś jest. Ale to chyba nie to.
Tak to jest.
Tak, to nie to. O, co to? U, lawa. O, ale fajnie.
Ej, ej, będziemy musieli zrobić cięcie. Okej?
E, dobra, widzimy się po cięciu małym. No i już jesteśmy i to chyba jest to. O, co to? O! A wezmę sobie szesnaście pereł. E, mogą się przydać.
A mnie już ręka boli.
O, tu jest jakaś skrzynka. Co mam zrobić z tą głową? Włożyć ją do skrzynki. I wtedy mam dostać jakąś mapę. Dobrze, a więc yy, wkładamy. O, jest mapa! Gdzie mamy mapę tego miejsca?
Wow. Ja, a jak oni to robią, te mapy?
Normalnie. Yy. I wtedy zobaczysz na niej ognisty teren. Udaj się tam i już domyślisz się, co robić. Dobra, bo ja ogólnie wiem, co muszę zrobić. Ognisty teren, więc...
Mm.
Ym, to zdecydowanie będzie to, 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 tak. Więc teraz się tam udamy.
E, przepraszam.
O, i to, i to już jest tu.
Przepraszam. Ej. A, a pójdziemy na boisko.
Hmm. Jak widzicie, o! A, bo w ogóle ładne miejsce. To jest legendarny Pokémon Entei. A tu mamy Charmander, Charmeleon, Charizard. Jakby ktoś nie wiedział, to wszystko to są Pokémony. A o. Tam na górze jest jeszcze legendarny ptak Moltres. Ym.
Chyba kurde nikt się nie obrazi, jak połowę ekranu zajmie. <laughs> Bo, bo, bo kurde nie mam jak inaczej czego trzymać.
I teraz to są ogólnie pomniki, które robicie za pomocą tych modyfikacji. Yy, no a ja muszę chyba wejść do Netheru. Więc wchodzimy. O Jezu, zombie. Nie!
Ja wiem, że jedna osoba już subskrybuje nasz kanał, więc...
Właśnie zaliczyłem mega faila, ludzie.
Wiem, że jedna osoba już subskrybuje nasz kanał, więc, zosta- więc zostaw łapkę w górę i będzie kolejny odcinek.
Właściwie seria... Seria będzie dosyć nawet długa.
Ale cicho, cicho, cicho.
No. Yy, ja sobie już tu wracam. Muszę się przygotować na tego zombiego, bo niezłego faila zaliczyłem. Nie sądziłem, że tam jest zombie. Dobra, ten zombie. Ty. O, dobra. Chodź.
Dobra, nie ma.
Jest dobrze?
<laughs> Dobra.
Jest dobrze?
Mhm. I tu sobie teraz chyba trzeba iść w dół. O, i kolejny portal. Co? Czy, czy, czy wy to widzicie? To...
Kasper,
A to z... woda.
czy byś...
W, w Netherze. Nie, nie wnikam, dobra. Lecimy. Ej, czekaj, teraz zrób cięcie. Dobra, czekaj, walcz.
Ej, czy byś chciał chwilę podtrzymać?
Jeszcze chwila. I teraz...
I może ja będę robił.
Mm, chwila. No bo jeszcze chwila i ten. Teraz
Ko- koniec?
No. Bo to nie będą długie odcinki.
Tak. Ej, jak je dobrze zajmie, to osiem minut.
Dobra, no. I teraz możesz wznowić.
Co?
No znów.
A to ten, a to ja, ja już wznowiłem, jak już weszłeś tam.
No dobra, widzowie, no to jak widzicie, musiałem zrespić Pokemona, bo coś tu nie zadziałało. Więc... Yy...
Nie no, to, to ja to przetnę. Do, dobra, okej.
Nie, dobra, to teraz jakiś to... Dobra, no... Zrespiłem go, dobra, bo nie było go tu, ale... Bo zadaniem...
Ale no...
Zadaniem naszym jest go teraz złapać. Osiu.
To jest trochę oszustwo, no ale musieliśmy.
Niestety tak bywa, że się Pokemony, no... No po jakimś czasie w zamknięciu się po prostu zniszczą.
Bagują.
Nie ma ich. A ja nie będę z nim walczył, bo...
Dobra, ale chyba, ale chyba tamte Pokemony będą normalnie łapane.
Ej. Ej, złapał się!
Ej, ale będą normalne łapane, nie?
No. O, i widzicie, teraz mam mojego startera.
Ej, a czy byś chciał chwilę podtrzymać mój telefon, bo zobaczyć, jak mi ręka boli.
Mm. Jeszcze chwila i koniec. Y, no i Charizard tam tak sobie siedzi. Dobra. No to my wracamy do normalnego świata.
Nara.
Y, dobra. Aha, do normalnego świata, no. Jak jestem w Netherze. Jezu, ten normalny świat.
A to gdzie jest ten normalny świat?
Y, dobra, już się wracamy. Idziemy do portalu magicznego. Uuu. Wychodzimy sobie.
Już?
O, jak widzicie, wyszliśmy z Netheru. Ym, mapę i moda będziecie mieli w opisie.
Dobra, okej.
Jeśli chcecie następny...
Okay. Dobra, okej, okej.
Jeśli chcecie jeśli chcecie następny odcinek z tej serii, zostawcie jedną łapkę w górę! Tak, to pojawi się kolejny odcinek z tej serii. I jak na razie to pa.
<laughs> Okay.
Wiesz!
Ja pi...
Jak na razie to pa, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, na razie.
No już to mówiłeś!